Na kanale Agi Xoxo. Dzisiaj będzie halloweenowy odcinek. Więc jeśli chcecie go zobaczyć, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem. Widzimy się na historyjce. Musimy niedługo kupić prezent na słodycze. No wiem, ale co mam zrobić? Tutaj mamy słodycze i tyle. No nie. Okej, chodźmy im to powiedzieć, że niedługo Halloween. Okej. Cześć, kochanie. Cześć, o co chodzi? Niedługo jest Halloween. Ale super! <clears throat> I nie mogę się doczekać. Wiem, wiem, kochanie. Witajcie. A co chodzi? Niedługo jest Halloween, musisz się zacząć szykować. Faktycznie. Dobra, no więc tak. No więc będę udawać Bobasa. A później będę udawaczem Bobasia. Tylko muszę jeszcze posłuchać mojej czapki, a wy się stąd. Okej, rozumiemy. Ty też już się powoli masz ubierać. O, pożyczę to sobie od ciebie. Będę wyglądać idealnie. Spoko. Muszę jeszcze napisać do mojej psia psi. Okej. Trzeba już spać. Ja już się po prostu doczekać nie mogę. No widzowie, nie mogę się doczekać. Okej, teraz my. Dobra. No więc ja się ubieram. Okej. Następnego dnia. Ale się wyspałam. Gdzie ja to mam? Gdzie schowałam ten mój strój? Dobra, nie ma. Pobudka, o co chodzi? Musimy znaleźć nasze stroje. Okej, wchodzimy.
Gdzieś one powinny być. Gdzie nasze stroje? Chyba twoje. No to gdzie moje? Tu też nie ma. Ale jak to, że nie ma? No nie rozumiem tego. No ja też nie idziemy do rodziców. Szczerze widzowie, też nie mam pojęcia, czemu to tak jest. Czemu nie ma prezentów. No, ubrań. Wstajemy, wstajemy! O co chodzi? Nie ma ubrań, nie ma ubrań. No, Lenka nie ma. Mieliśmy iść na pokaz mody z tymi ubraniami. No właśnie, dlatego to jest takie ważne. Co my mamy robić? Nie mam pojęcia. Dobra, przeszukajmy cały dom. Tutaj na pewno nie ma, tu też nie. Tu też nie ma. Tu też nie ma i tu. Włączę muzykę na pocieszenie. Tu też nie ma. <laughs> No trudno. Przykro mi dzieci, ale nie będzie Halloween. Nie, my chcemy Halloween. Tak, proszę, nie róbcie nam tego. No nie róbcie. Przykro mi, nie ma niczego. Jest tylko to ubranie. A przecież inna osoba w tym nie wystąpi. Może jeszcze tu sprawdzę. Nie ma. Zniknęło na dobre. Ale by ratować sytuację, jedziemy do poczty, bo tam są rzeczy halloweenowe oczywiście. I wchodzimy w pocztę. Dobra, weszliśmy, teraz szukamy rzeczy.
Możemy, widzowie, równie dobrze tak do jutra robić. O, mamy. Teraz to zapakujemy w prezenty. Dobrze, że nikt na nas nie patrzył. Przecież byliśmy w piżamach. No. Myślę, że ktoś zauważył. To dajesz tam. Tutaj się tak ubierasz. No, ubierzesz się sam. To twoje jest. Ubierzesz się w windzie. <clears throat> Ty w kuchni. Jeszcze to, jeśli byś zmieniła zdanie. To do łazienki i to dla ciebie. Jeszcze to. Uwaga, bo nadchodzę! I mamy nadzieję, że wszystkich tu zabiję. A ja jestem świętym Mikołajem. Okej, idę się przebrać. I tatuś jest. Hi, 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 rodzina. Ciemnych. O, dobra, teraz ja się idę ubrać. Idę z tobą, mama. Dobra, chodźmy. Czekaj, zostań tu. Okej, ja sobie ubiorę to. Idealnie wyglądam. O, jeszcze Maja. Jak tu się można zgubić w twoim pokoju? Jesteśmy. Fajnie wyglądasz. Dziękuję. Ale ty masz. Nie, przecież nie wyglądam strasznie. Zabierz to ode mnie. Ja mogę wsiąść. Ho, ho, ho. Hi, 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 hi. Krew.
Krew. Śmierć. Ha, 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 ha. Ale gorąco jest w tym stroju. <laughs> Chodźmy, obłowimy się. Gorąco mi. I tak cała rodzinka ruszyła po słodycze. Ale fajnie, tyle słodyczy dostaliśmy. Mniam. Mniam. Masz, Maja. Zostawię jej tutaj, a ja lecę to wszystko wyżyleć. Ja też. Ja też. Ja też. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, pa.